Cześć, z tej strony Karol Bocian i dzisiaj tutorial, jak zrobić taki poradnik dla naszego użytkownika, żeby mógł sobie przejrzeć naszą aplikację, przejść krok po kroku. Jak coś takiego zrobić bardzo łatwo, już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble kropka io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble kropka io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble kropka io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble kropka io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Na początku zainstalujemy sobie odpowiedni plugin, więc wchodzimy w zakładkę pluginy i szukamy sobie Walkthrough and Onboarding. Mamy tu kilka różnych pluginów, instalujemy sobie na przykład ten i następnie wykorzystamy go na naszej stronie, więc wrzucam go na stronę. Mamy tutaj nasz plugin i tutaj podajemy mu nazwy elementów, do których będziemy sobie przeskakiwali i jakiś krótki opis. Te nazwy elementów muszą być związane z H T M L-em, z I D H T M L, więc musimy ten I D atrybutu włączyć. Wchodzimy w ustawienia General, zjeżdżamy na dół i tu możemy włączyć sobie te atrybuty. Następnie co robimy? Dodajemy sobie jakiś przycisk, który nam uruchomi cały ten nasz guide, więc tutaj show me. Klikamy Add Workflow i robimy sobie na tym pluginie Start Tour i to tyle. Ale następnie musimy sobie, jak już mamy tę naszą stronę tutaj, mamy w niej jakieś różne elementy, na przykład tutaj przycisk Send, więc damy sobie mu nazwę Send, ten atrybut, I D atrybut. kontrol D, skopiuję sobie te nasze przyciski, możemy mieć to związane też z różnymi innymi rzeczami, na przykład ikonką, na przykład tutaj ikonka typu like oraz tu mamy senda, którego zamienimy sobie na save i damy sobie nazwę tutaj save. Save, like i send. I teraz wchodzimy sobie w nasze walk, walkthrough i wpisujemy sobie send, no i dajemy sobie ten nasz atrybut send i dajemy tu napis przycisk wysyłanie danych do klienta. Na przykład. Następnie bierzemy sobie na przykład lajka i piszemy sobie y, polubisz ofertę. I bierzemy sobie kolejny przycisk Save. Zapiszemy dane w bazie danych. Na przykład robimy sobie kontrol P, preview naszej aplikacji i zobaczmy, jak to działa. Klikamy sobie Show Me, zobaczcie, tamten walkthrough mi się w ogóle nie wyświetla ten plugin. Klikam sobie Show i mamy takie właśnie zrobione coś takiego, że ma, przechodzimy sobie po kolejnych polach, mamy taki plugin, możemy go zamknąć, przerwać sobie przechodzenie po tym naszym gardzie, po poradniczku, ale zobaczcie, reszta aplikacji jest wyszarzona i mam tu napisane, co ten przycisk robi. Klikam sobie Next i przechodzimy do kolejnego elementu. Jest tutaj ikonka i w ikonce mamy informację, co będziemy robili i mamy jeszcze ostatni przycisk. Możemy kliknąć Finish i zakończyć sobie nasze przejście.
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!